trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Szaro i duszno. Od jutra zamykają niektóre linie metra w całości. Na innych liniach całe odcinki. Będzie metro w skróconym wydaniu. Autobusy łączące Paryż z dalszymi przedmieściami przestają także kursować. Życie powoli zamiera i jedynym środkiem komunikacji staje się rower. Żyje się obecnie zielonym groszkiem. W fabryce dostaję codziennie dwa kilogramy groszku, czasem trochę sałaty. A najchętniej piłbym ocet, zagryzając korniszonami. Rosjanie robią, co im się żywnie podoba. Ma się wrażenie, że tam armia niemiecka przestała niemal istnieć. Po południu wpadłem do mojej księgarni, zobaczyć, czy nie przynieśli mi którejś z zamówionych książek. Tak lubię wślizgnąć się do introligatorni i poprzerzucać oprawiane książki. Zapach kleju i skóry. Rozmowa z Bardaché. Pożyczył mi dziś pierwszy tom Corps et Âme Vandermeerscha. Cena fałszywych kartek chlebowych skoczyła ze stu pięćdziesięciu na dwieście pięćdziesiąt franków. Po pracy wpadłem do pani R. Rozmowa o Sowietach. Jak wszyscy, tak i ona wierzy. Na moje uwagi o Rosji, ciasne i niepostępowe, wytoczyła wielki argument. A jednak jakich wielkich muzyków wydała Rosja? Czajkowski, Głazunow, Rimski-Korsakow, Rachmaninow, Skriabin, Prokofiew. Zawsze bałem się i jestem bardzo ostrożny z narodami, które wydały wielu i wielkich muzyków, odpowiedziałem jej. Ale pewnie nie zrozumiała. czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Przez całe rano alarmy lotnicze. W Paryżu krążą niesamowite historie o maśle sprzedawanym przez szoferów niemieckich przewożących benzynę i amunicję do Normandii. Wszyscy mówią, że tu lub tam Niemcy sprzedają jedno kilo masła po sto franków. Tylko że nikt dokładnie nie wie gdzie i kiedy. W każdym razie wyobraźnia stwarza tony masła i Paryż ma kompleks masła. Poza tym następną tajną bronią Niemców ma być również bomba latająca, a raczej rakieta o znacznie zwiększonym zasięgu. Aż do Waszyngtonu. Przydałoby się, ale niestety to chyba nieprawda. Rosjanie zajęli Połock. W Normandii ciężkie walki. piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Od trzech dni prąd elektryczny włączają dopiero o dziesiątej wieczorem. Mówią, że kilka dni w ogóle nie będzie światła. Wszystkie wysyłki robotników do Niemiec zostały wstrzymane. szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W drodze do pracy zawadziłem o niemiecki samochód. Zastawili wyjazd z garażu olbrzymim ciągnikiem i mijając go, nie zauważyłem wyjeżdżającego z bramy samochodu. Na szczęście podniosłem odruchowo nogę i tylko pedałem walnąłem zderzak. Pedał skrzywiony do wewnątrz, prawie w haczyk, ale jakoś nawet nie wywróciłem się. Niemcy stanęli i patrzą się. Nie opanowałem się i rozwarłem pysk. Ihr habt ja keine Hippe drinnen, was? Zu viel Arbeit auf das Ding zu drücken, wenn ihr rauskommt. Przeraziłem się i nawet nie mogłem uciec. Ale oni patrzyli na mnie krowim wzrokiem, po czym usiłowali, usiłowali mi udowodnić, że to moja wina. No, no. Wobec tego uciąłem krótkim Erzählen Sie mir keine Geschichten. Ale już nie użyłem ir. Wziąłem rower na ramię i wszedłem do francuskiego garażu naprzeciwko, prosząc o narzędzia. Ale młody robotnik, który widział całe zajście, wyrwał mi rower i sam zabrał się do naprawy. W pół godziny potem mogłem jechać dalej. Ten robotnik cały czas mówił mi o Rosji. O Normandii nawet nie wspomniał. Hitler wyrzucił Rundstedta ze stanowiska głównodowodzącego na zachodzie i na jego miejsce mianował von Kluego. Widocznie boi się Rommla, choć go ma tu pod ręką. Poza tym Führer miał wczoraj mętną mowę do Reichsindustrieleiterów, którzy złożyli mu wizytę pod przewodnictwem Speera. Po czym Speer wszystkich udekorował orderami. To nagminne ostatnio dekorowanie wszystkich przypomina trochę ostatnie namaszczenie. Wieczorem w kinie na Hupi Le Mauru. Świetny film z życia chłopskiej rodziny, całego klanu chłopskiego. W dodatkach K N zamieniony na mączkę. Na obiad groszek, na kolację groszek i chleb. I ogonki po chleb.